Girl, you are my fire, only true desire.
Brakuje Ci monet na zbudowanie wymarzonego składu? Teraz to żaden problem. Zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do FIFA w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, możecie płacić przelewem, PaySafeCard oraz SMS. Czyli wszystkim. Z kodem rabatowym ROKCIA otrzymasz 5% więcej. Link do strony w opisie.
Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony oczywiście ROKCIA, no i dzisiaj przychodzę do Was z pack openingiem paczek z Ligi Mistrzów. Także trochę ich było zarówno tych za ważne mecze, jak i rozbudowy, więc za chwilę wszystko zobaczycie, co udało mi się trafić. Zapraszam Was do oglądania. Pierwsza paczka dla Wiesiek Gabriel, no i zobaczymy, jeden rzadki piłkarz z Ligi Mistrzów. Teraz otworzymy sobie 6 takich paczek, w dwóch jest jeden taki piłkarz, w dwóch jest dwoje takich piłkarzy, no i w dwóch jest trzech takich piłkarzy, także zobaczymy, jak nam pójdzie. Pierwsza paczka, zobaczmy, co będzie tutaj. Bez walkoutu pierwsza paczka, dobra. Zobaczmy, co w środku Szwajcaria. To będzie Shaqiri chyba, tak mi się wydaje, tak, to będzie Shaqiri 82, 82, więc myślę, że zaczynamy nie najgorzej. Także paczka dla Kubiksa, zobaczmy co tutaj. Tutaj już jest dwóch piłkarzy z Ligi Mistrzów, więc w sumie większe szanse są na lepszą kartę. No ale niestety, niestety nadal nie ma walkoutu. I znowu Hiszpan w środku, ale tym razem jest to bramkarz. No i będzie to oczywiście Kiko Casilla 81 overall, więc zamiast coraz lepiej być, jest niestety coraz gorzej, ale spokojnie, spokojnie. Kolejna paczka dla Tekamoto, zobaczmy co tutaj. Taka sama jak poprzednia. Coraz bardziej wątpię w to, że będzie jakiś walkout spośród tych wszystkich paczek, no ale zobaczymy. Tutaj będzie chyba Koralow, tak mi się wydaje, że to będzie właśnie on, 84 overalla, więc tutaj akurat jest naprawdę nieźle. Zobaczmy, co jeszcze oprócz niego w środku, bo tak jak mówiłam, tutaj dwóch tych piłkarzy z Ligi Mistrzów, jeszcze 81, dobra. Kolejna paczka, tym razem dla Mentoska, zobaczymy, czy będzie to szczęśliwa paczka, no zobaczmy, czy będzie ten walkout. No niestety jeszcze nie tym razem. Tutaj już jest trzech piłkarzy z Ligi Mistrzów, więc szanse powinny być większe, ale widać nie za bardzo tak jest. Tutaj będzie Draxler chyba, tak mi się wydaje. Więc kolejna karta 84 overall, więc naprawdę nie jest najgorzej, bo te karty 84 overall chodzą po ponad 20 tysięcy. Zobaczymy, czy w tym wypadku również tak będzie. No nie, on kosztuje około 15, ale myślę, że i tak nie jest najgorzej. Także paczka dla Adrianek FIFA 19, zobaczmy, paczka dwóch piłkarzy Ligi Mistrzów. No i liczymy cały czas na coś dobrego. No, ale nie tym razem. Francuz, okej. Okej, 83 overall, Nzonzi. Cyprian, paczka dla Ciebie. Znowu dwóch piłkarzy z Ligi Mistrzów. Znowu bez walkoutu.
Okej, to będzie Emre Can 81. No myślałam, że to będzie jakiś Khedira. Ale nie. Kolejna paczka dla Wiktorka i Mariusza Dula. Zobaczmy, no czy będzie ten walkout, na który tak liczyłam. Mam nadzieję, że będzie. Ale zobaczymy. I jest walkout. Dobra, mamy walkout w tej paczce, więc tutaj może być coś naprawdę dobrego. Przynajmniej mam taką nadzieję. Zobaczmy, kto to będzie. To będzie Navas. Navas będzie miał 88 overalla. Okej, więc jest to naprawdę świetny traf, powiem wam szczerze. Navas 88 overall, no na pewno ta karta będzie sporo kosztowała. Zobaczmy, kto jeszcze w środku, bo jeszcze dwie inne karty oprócz niego tutaj będą. No niestety te są już słabsze, ale zobaczmy, jak sytuacja z Navasem wygląda. No 50 tysięcy. Naprawdę jest świetnie. No i lecimy paczką z piłkarzem z Ligi Mistrzów Premium, czyli tutaj jest karta do trafienia Man of the Match, droga do finału lub z drużyny turnieju Ligi Mistrzów, także zobaczymy, co będzie w środku. Sprawdźmy. Dobra, jest walkout. Nie wiem, czy tutaj można w ogóle trafić coś bez walkoutu, ale okej, jest walkout. I co to jest za karta? No, to ten. Ten Pulisic to fajna, fajna karta by była, nie? Ja to bym w sumie chciała trafić tego Pulisicia. Dobra, robimy jeszcze jedną, nie ma co. Mam tego 88 overall, więc robimy jeszcze jedną. Ja to nie skończę na takiej karcie. O nie, nie, co to ma być w ogóle? A to jest jeszcze wymienna, nie? Przyda się. Do pierwszego składu jak nic. Kurczę, mówiłam, FUT Champions teraz będzie 30-0 w tym tygodniu. Dobra, także tym razem paczka w ciemno. Paczka oczywiście z Ligi Mistrzów Premium, no i zobaczymy, co uda nam się trafić. Ja już klikam Xa, no i zobaczmy, czytam czat. Mam nadzieję, że będzie tutaj coś dobrego. Zaraz się o tym przekonamy. Już piszą, że Ronaldo, no na pewno. Przeraża mnie Pulisic, naprawdę. O, piszą haha, nie, ja nie. X na czacie, no to nieźle. <clears throat> To kto tam się trafił? To nie mówcie, że to jest Filip, faktycznie. Dobra, ja włączam monitor, włączam podgląd, zaraz zobaczymy, co tutaj jest w tej paczce, ale wydaje mi się, że to chyba jednak jest Filip, ponieważ cały czat tak pisze. A S D F G H J K I, dziękuję za subskrypcję, bardzo mi miło. No nie, no, <laughs> tak nie może być.
Girl, you are my fire, only true desire.